Środa, czwartego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina piętnasta zero cztery. Test wstępny skonstruowanej przeze mnie głowicy o bardzo wysokiej czułości na zmiany pola grawitacyjnego, no, współpracującej ze zwykłym generatorem. Temperatura wynosi dwadzieścia siedem stopni. Stabilizacja temperatury jest rzędu jednej dziesiątej stopnia plus minus w pomieszczeniu, w którym właśnie przebywam. I w tej chwili obserwuję zmiany częstotliwości pracy naszego generatora. W tej chwili o godzinie około piętnastej Ziemia, punkt pomiarowy na powierzchni Ziemi, oddala się w trakcie jej ruchu obrotowego od Słońca, czyli Słońce zaczyna zachodzić i jednocześnie następuje, że tak powiem, doganianie Księżyca. Jest to sytuacja dosyć skomplikowana do obliczeń z uwagi na to, że należy cały czas monitorować albo też na podstawie tych pomiarów i programów obserwacji astronomicznych dokonywać po prostu pomiarów odległości punktu pomiarowego od Słońca i od Księżyca. Stąd też z uwagi na to, że zarówno Ziemia w swoim ruchu orbitalnym wokół Słońca, ona nie krąży po orbicie kołowej, tylko po eliptycznej, podobnie też mamy z Księżycem, te zależności nie będą zależnościami, że tak powiem, prostych funkcji sinusoidalnych, jednakże w tej chwili widzimy, jak bardzo szybko zmienia się częstotliwość, ona się zmniejsza, im bardziej wchodzimy w strefę oddziaływania Księżyca. W tej chwili Księżyc zaczyna, znaczy nie wiem, o której będzie górował, trzeba to popatrzeć w tablice astronomiczne. Jednakże no, w pewnej chwili wydawało mi się, że mam do czynienia ze zjawiskiem faktycznie dryftu temperaturowego, no ale niestety zastosowane urządzenie no, pokazuje, że ta temperatura nie zmienia się w tak szybki sposób, jaki tutaj widzimy na, na wyświetlaczu naszego miernika. Urządzenie zostanie zapakowane odpowiednio i wyniki jego pracy Państwu pokażę, z tym, że na tej jednej płytce również zostanie zainstalowana linia opóźniająca, ale w trakcie, w trakcie pracy będzie ona zasilana nie na zasadzie ładowania i rozładowania, tylko przez tę linię będzie przepuszczany impuls o szerokości około trzydziestu nanosekund. Tak więc jeszcze zobaczymy, jak dokładne są pomiary w takiej linii. Jednakże w tej chwili widzimy niezwykle szybkie zmiany częstotliwości. Proszę zauważyć, na drugim miejscu po przecinku, pod tą niebieską, niebieską nalepką, niebieskim znacznikiem, no, zmiana częstotliwości pracy występuje no, praktycznie no, co, co dwie, może trzy sekundy, no, trudno to ocenić. W tej chwili układ pracuje ze stałą czasową rzędu jednej dziesiątej, nie, trzech dziesiątych sekundy, a więc pomiary są dosyć szybkie, ale widzimy, że nie ulegają one niesamowitym jakimś fluktuacjom, tylko cały czas po prostu to, to na, na drugim miejscu po przecinku ta cyferka maleje i maleje. No zobaczymy, co z tego będzie. Z uwagi na dość duże zainteresowanie widzów sprawami technicznymi, czyli inaczej mówiąc, jak wyglądają konstruowane przeze mnie urządzenia, jaki jest sposób ich wykonania, chciałbym zaprezentować przygotowywanie urządzenia, które zawiera dwa oddzielne generatory. Jeden z nich jest to generator, który zasila linię długą, która jest już tutaj ukryta w tej rurce. Widzimy, tutaj są dwa przewody i to jest linia opóźniająca. I zasilanie tej linii opóźniającej następuje przy użyciu impulsów o szerokości około, no tak na oko, stu nanosekund.
Chociaż chyba krócej, krócej, nie, nie, to będzie troszeczkę mniej. W każdym bądź razie widzimy tutaj, że jednym kabelkiem zasilającym tą linię z tego miejsca właśnie biegną w kierunku tej linii takie krótkie impulsy, obiegają tą linię i widzimy tutaj, to jest ten czas opóźnienia i wracają z powrotem. Tak więc cały czas w tym kierunku, z tego miejsca do tego, przez tą linię e, opóźniającą biegnie sobie impuls o szerokości, no tak około, około stu nanosekund. E, A czas opóźnienia tej linii wynosi pięćset sześćdziesiąt nanosekund. Całość układu ma wypełnienie, tak jak tutaj widzimy, czternaście procent. No a więc no, dość dobre parametry dla pojedynczego impulsu. I w tej sytuacji, manewrując położeniem takiej linii w różnych kierunkach, można będzie sprawdzić, jaka jest prędkość propagacji impulsu w tej linii, czas propagacji tego impulsu w zależności od kierunków astronomicznych, tak, czy też kierunków geograficznych. I drugie urządzenie to jest tutaj na dole, no to jest już taki przygotowany generator, również z głowicą, ale obudowaną już dosyć mocno, zaekranowaną. Tam jest specjalna taka przygotowana bateria kondensatorów i w tym momencie impulsy z tego drugiego urządzenia, ja to spróbuję przełączyć, proszę wybaczyć, o, przełączyłem, byle się nam kabelki nie zwarły. Widzimy, że tutaj te impulsy, ojej, o, o. I tutaj mamy znowu inny rodzaj impulsów i to będzie pracowało e, jako porównanie e, zależności czasu ładowania kondensatorów również od kierunku w polu grawitacyjnym. I e, oczywiście to zostanie później obudowane. Zostaną wyprowadzone dwa wyjścia, no tak się zastanawiam, raczej powinny to być wyjścia B N C, ale obydwa układy będą musiały mieć tutaj dobudowane jeszcze na kolejnej płytce, no częściowo zajmując miejsce tutaj też na tej płytce, będą musiały mieć dobudowany generator wzorcowy i następnie planuję aby te pomiary jakoś ujednolicić, po prostu zastosowanie generatora, po prostu demodulatora i takiego generatora dudnieniowego. Dziękuję bardzo. Uwzględniając fakt no, dość dużego zainteresowania moimi konstrukcjami, widzimy tutaj, jak będzie skonstruowany kolejny przyrząd, przy pomocy którego będę się starał zebrać charakterystyki kierunkowe no, takich dwóch anten, bo to tak nazywam, których celem będzie wykrywanie, jak zmienia się prędkość fal elektromagnetycznych oraz czas ładowania kondensatorów w zależności od położenia w przestrzeni tych dwóch głowic. Jedna głowica, ta dolna, to jest po prostu linia opóźniająca pięćset sześćdziesiąt nanosekund, a druga głowica no, zawiera w sobie taki bardzo specyficzny, bardzo specyficzne rozwiązanie połączenia kondensatorów i jednocześnie sygnały zarówno z tej głowicy, one idą tutaj do tego układu siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć, natomiast ta dolna linia zawierająca linię opóźniającą idzie do układu H C T zero zero, w którym zastosowano taki trik, że kondensatory tutaj się znajdujące wypracowują po prostu sygnał jednostkowy o szerokości około trzydziestu nanosekund i w tej sytuacji cały czas fala elektromagnetyczna tak dookoła sobie to obiega, ona płynie zawsze w tym samym kierunku, no i będziemy mierzyli, jaka jest prędkość obiegu tej fali właśnie w całym układzie. Ale do tego widzimy, możemy sobie tym obracać, możemy sobie dawać góra, dół.
Dół, góra, bez zastosowania różnego rodzaju przełączników. No ale jest jedno, no niestety, żeby to działało. Na razie to działa, no, na takim układzie prymitywnym, ale muszę poczekać z projekcją kolejnego filmu, z wynikami, jakie uzyskam, no, do czasu, gdy otrzymam obudowy, bo zamówiłem obudowy, to nie może tak wisieć na drutach, na kablach, to trzeba taką obudowę wziąć, w środku wykleić, czy też, no raczej ja to stosuję wyklejanie folią miedzianą, żeby zabezpieczyć od, zabezpieczyć całość od wpływów zmiennych pól elektromagnetycznych. To wiadomo, no z tego komputera pochodzi tutaj, od oświetlenia, no drodzy Państwo, tego jest cała masa, nie? Jeszcze jest taki operator jak ja. Kolejna sprawa to jest temperatura, więc trzeba zapewnić w pomieszczeniu temperaturę stabilizowaną. No i w tym momencie, jak otrzymam te obudowy, zainstaluję to mniej więcej w tym miejscu. Z jednego powodu, proszę zauważyć, no staram się, żeby kable były jak najkrótsze, no ale tak jak mówię, no trzeba z tym po prostu powalczyć i skonstruować urządzenie, które można by było po prostu pokazać, nie powstydzić się wykonaniem. Jak tu Państwo widzą, no to jest lutowanie ręczne i to są wszystko po prostu projekty, które według, znaczy, które ja przynajmniej organizuję w ten sposób, żeby występowała jak największa prostota, prostota wykonania, bo w prostocie kryje się po prostu piękno i wtedy nie można zarzucić, że jakiś tam układ źle funkcjonuje, czy, czy, czy po prostu zmienia swoje parametry. Natomiast całość tutaj pomieszczenia, w którym to wykonuję, z uwagi na to, że już po prostu przeminęła fala upałów, to mogę włączyć w pomieszczeniu stabilizację temperatury i ta stabilizacja temperatury podczas moich dalszych badań nie będzie przekraczała, dokładność tej stabilizacji nie będzie przekraczała więcej niż jedna dziesiąta stopnia Celsjusza.